Tak, jasne. Dobra, panowie, no to co?
Witam.
Od razu gotówka z góry, czy...
Zgadza się.
No to lepiej, żebyście mi coś dobrego wywróżyli.
Nie pracuję. Nie pracuję za darmo.
Proszę bardzo.
Ale do ręki poproszę.
Do ręki lepiej?
Co to?
Dobra. Okej. To do pana, tak? Musiałby pan wstać. O, dobra. Proszę bardzo, tutaj podaję gotóweczkę.
Proszę usiąść. Co was do mnie sprowadza?
Chcielibyśmy potem przyszli z kart tarota.
Rozumiem, rozumiem. Proszę coś o sobie opowiedzieć.
Co mogę za dużo powiedzieć?
To bardzo ważne.
Jestem... Jak głęboko by chciał pan te informacje mieć?
Jak najwięcej.
No to... Ode mnie powiem tak. Szef korporacji, zmyślany po całej USA, i też wielu rafinerii naftowych. Można by sobie powiedzieć miliarder.
Rozumiem, rozumiem. No cóż.
Co dokładnie? Pierdolony miliarder, nie?
No. Ciekawe, ktoś funduje wszystko.
God damn, god damn.
Myślę, że możemy przystąpić do rytuału. Wiecie, na czym to będzie polegać?
Już kiedyś słyszałem o tych kartach tarota.
Przetasuję 12 kart. Wyłożę 12 kart na stole, z czego z 12 kart musicie wybrać 4. Tylko 4! Nie więcej, nie mniej. Rozumiemy się?
Rozumiem, jak najbardziej.
Proszę wybrać.
To co, Vanessa, ty wybierasz dwie, ja dwie?
No dobra, no. To wybieraj pierwszy.
Teraz wy się dajcie naciągnąć.
Jakie naciągnąć? Ja mu wierzę, nie? Dobrze człowiekowi z oczu patrzę.
No, teraz ty.
Dobra, to ja może sobie wezmę... O! Myślę, że te będą w porządku.
Teraz muszę was ostrzec. Jest was dwóch. Kart jest 4. Czyli dwie karty będą dotyczyć jednej z was, a kolejne dwie drugiej. Rozumiecie?
Jak najbardziej.
Aha.
Co my tutaj mamy? Pierwsza karta, 10 mieczy. Jakieś sprawy trudne lub smutne, ciągnące się od dawna, teraz zostaną zakończone, ale niekoniecznie po twojej myśli.
Nie załamuj rąk, albowiem to, czego się obawiałeś, już niedługo będzie przeszłością. W sprawach zawodowych przygotuj się na odmowę szefa lub innej osoby. Dlatego z wszelkimi propozycjami lub sugestiami wstrzymaj się na pewien czas. W sprawach uczuciowych przełom. W dawnych układach i nowe znajomości. Następna karta. Jest to najbliższa przyszłość. 4 denary. To okres wytężonej pracy. Będzie dużo obowiązków i zadań, z których powinieneś wywiązać się solidnie. Dołóż starań, aby swoją pracę od razu wykonać dokładnie i rzetelnie, bowiem każdy błąd to podwójna praca i strata czasu na poprawki. Nagrodą za włożony wysiłek będzie niewątpliwie duże uznanie i nagroda finansowa, przekraczająca twoje oczekiwania. Z powierzonych zadań będziesz musiał wywiązać się samodzielnie, bowiem na pomoc innych nie ma co liczyć. Otwórz swoje serce i nie przeliczaj wszystkiego na pieniądze. Wynik, trzecia karta. 4 kielichy. Teraz w twoim życiu będzie panował pewien zastój. Pogniewasz się na kogoś lub cały świat. Ogarnie cię uczucie nostalgii oraz niechęci do działania i mówienia. Twoim ulubionym zajęciem będzie snucie planów. Wspominanie minionych dni lub po prostu oddawanie się marzeniom. O tym, co mogło się stać, a czego nie było. Co jest prawdą, a co jest kłamstwem. Żyjąc na tak wolnych obrotach, lepiej nie planuj na razie nic ważnego. Żadnych prac wymagających dużego wysiłku fizycznego.
To tobie, dziadek.
Karta Rada. Ostatnia. Królowa Kielichów. To, co zaplanowane, ma szansę na realizację. Nawet trudnych obowiązków lub zadań. Sukces jest gwarantowany. Warto także zastanowić się nad metodą i możliwością załagodzenia czy też rozwiązania jakiegoś sporu rodzinnego. Poznana teraz kobieta będzie osobą o bardzo dużej wiedzy w zakresie dla was przydatnym. Cierpliwie wysłuchajcie tego, co ma do powiedzenia. Jeśli to możliwe, zastosujcie się do jej rad. Tyle, to koniec.
Poddałeś się?
Karty nie kłamią.
No właśnie, karty nie kłamią, kurwa, rozumiesz to?
Moim zdaniem nie ma się czego bać.
No rozumiem, no ale podziękuję.
W takim razie będziesz żył w niewiedzy. Poza tym, słuchajcie, jak już jesteście przy okazji, mogę wam polecić dobrego psychologa, znajduje się całkiem niedaleko.
No weź no.
Podobno najlepszy w mieście.
Tak. No dobra, a jaki?
Dobra. No to już dzwonię do niego, umawiam wam spotkanie.
Jaki psycholog?
Czemu spokojnie, ty ja pierw chcę usłyszeć, kto to w ogóle jest.
Halo?
No cześć, słuchaj, bo mam tutaj parę i możliwe przydałaby się twoja pomoc. Wejdź do mnie do gabinetu.
Dobra, dobra, idę.
Zapraszam, zapraszam, otwarte.
Witam, witam. To kogo?
Witam, witam.
No tutaj, to państwa z przodu. Tą panią i tego pana.
Dobra, pewnie, to zapraszam do mnie.
<laughs> Ja w to idę.
Dobra, czemu nie?
Tylko drzwi proszę zamykać, żeby ten stary chuj tam
Tak?
Tak, właśnie.
nie podstukiwał.
Ile będzie?
1000.
O kurwa, dużo się pan ceni. A to może tak...
Albo to są dobre porady.
No to pan jest psychologiem, czy pan daje tylko porady?
Psychologiem.
No, czyli ma pan papiery?
No pewnie, pewnie.
O, okej, okej.
Znaczy to bardziej z doświadczenia życiowego, ale papiery też się znajdą. Chuj was.
No, proszę pana, tak jak mówię, słabe pożycie. Partner ma już swoje lata. Nie wszystko trybi.
Ha, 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 ty 45 lat to nie znaczy, że już kurde praktycznie jestem spróchniały, tak?
Proszę pana, ja ostatnio go przyłapałam na zamawianiu Viagry przez internet.
O,
Ale wie pan, on mnie nie dotyka, zamawia Viagrę i ja się zastanawiam teraz, czy on ma jakąś kochankę, czy co. Tu jeszcze karty mówią, że spotkamy kobietę.
Dobra. Dobra, mam rozwiązanie na to.
No.
Połóżcie się na tej polubce.
Co?
No.
Połóżcie się na polubce.
A co to za rozwiązanie?
Zobaczycie. Róbcie to, co mówię.
No nie wiem, nie wiem.
A ten gabinet jest prywatny, tak? Z tego co rozumiem. Więc nie mogę
No hej, no
Tu mam.
pan.
hej, no hej, jak ci idzie z klientami może, no? Chodź, chodź do mnie na chwilę do biura, chodź do mnie na chwilę do biura.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Idę, idę.
Mhm.
Przepraszam, bo tego. Co jest? Sąsiad obok dzwoni. No, co jest?
Co to kurwa, co to się tam dzieje, jak ci idzie?
Dobra, ja w to idę.
Bardzo dobrze mi idzie, bardzo dobrze mi idzie.
Kurwa, widziałeś ich, Boże, kurwa, co za ludzie.
Okej.
Ja pierdolę. Dobra, jak będziesz miał...
Człowieku, oni tam jakieś, nie wiem, kurwa, jakieś te mają swoje, widzi mi się, kurwa, nie wiem.
Nie wiem. Dobra, jak będziesz miał jakiś problem, to dawaj do mnie, ja mam rozwiązanie. Leć do nich, bo zaraz się rozmyślą, a to darmowa kasa jest.
Ale już zapłacili, mogą już iść.
Mhm. No to nagadaj im byle co i ten, i fajrant. Ale jak będzie, ale jak będą zadawali jakieś pytania ciężkie, nie będziesz znał odpowiedzi, no to dawaj do mnie, do biura przyjść, nie?
No, to ja im powiem, że tego.
Powiesz tam, że do kibla musisz iść czy coś i ja ci powiem, ja mam rozwiązanie.
No, no.
Dobra, uciekaj, uciekaj szybko.
Dobra, dobra.
Bóg nakazał, żeby miłować swoje wybranki. Nie ma żadnych kochanek.
No dobra, ale nie chcesz mnie kurwa grzmocić, ja do ciebie dzwonię, wysyłam ci zdjęcia, piszę, wal mnie w czoko, a ty kurwa masz mnie w dupie.
Przepraszam bardzo, to jest moja wina, że przeważnie wysyłasz to wtedy, kiedy mam spotkania biznesowe, albo wśród nas jest około 20 osób.
No powiedz, że jeszcze teraz wokół nas jest 20 osób.
Właśnie.
Posłuchaj, ty się po prostu mnie kurwa wstydzisz.
Nie wiem, tego
Prawda?
Albo masz jakąś na
dosyć.
Wstydzisz się jej?
boku.
Wstydzisz się jej?
W życiu. Nawet nie próbuj tego sugerować.
No, <laughs> pewnie. Ja tu jestem od uratowania waszego związku, tak? No powiem tak. Dyplomu od związków nie mam, musiał to tego się wyuczyć trochę. Ale co mogę wam doradzić? Kupię na przeprosiny coś. Skończ... Znaczy, może nie kończ, ale po prostu chowaj bieliznę tam innych, bo jak znajduję to trochę lipa.
Co? Co?
Co?
Co?
Ja?
Po takim czasie nie, do partnera
Nie.
W życiu.
mówię, panu ufam.
Aha?
No przecież to psycholog wie chyba, co robi.
Ja w życiu nawet psychologom w 100% nie ufam.
No słuchajcie mnie, słuchajcie mnie. Musimy dojść do tego tam wszystkiego, żebyście byli pogodzeni, tak?
No i właśnie ja przychodzę w tej sprawie, bo z tym dochodzeniem to jest problem.
Nie no, kurwa.
No to ja bym radził podwójną dawkę Viagry.
Pojebie mnie.
No ale to tylko podpowiem.
Proszę pana, ale jak on będzie brał podwójną dawkę, to mi kurwa nosem będzie na niebiesko cieknąć.
A kocha go pani?
No oczywiście, że tak.
A no to nie będzie to pani przeszkadzało.
No dobra.
Przynajmniej tutaj się z panem zgodzę.
Czegoś się nie robi dla miłości.
Nie no, ja robię wszystko.
Dobrze, dobrze. To teraz wymieńcie sobie swoje wszystkie żale. Wyżalcie się teraz mi, swojemu pośrednikowi. I ja wam to będę przekazywał i to rozwiążemy w ten sposób. Dojdziemy do wspólnego czegoś tam, jak to się tam nazywa. Na K jakoś, no. Dobra, to słucham pani wszystkich żali.
No to ja może zacznę od tego, że nie masz dla mnie czasu.
Jak nie mam.
Ciągle tylko te korporacje i korporacje, nawet na wizytę do psychologa nie chciałeś przyjść.
No, ale przyszedł, tak? Musiałem to zarobić.
No, bo go zmusiłam, musiałam za niego zapłacić.
A no, musiałem...
Nie zdradzasz.
Ci kurwa powiem, z kim cię kurwa zdradzam? Nic ci nie powiem.
Ja cię nie zdradzam, ale to tak odpowiedzi, że ty mnie zdradzasz.
Nie ma dowodów.
A? Znajdę je.
A próbowali państwo otwartego związku?
Co? To po Bożemu.
Jak Panie, przecież to jeszcze jakiś lasce, kurwa, wstyd zrobimy, jak przyjdą dwie kobiety, kurwa, ładnie ubrana, ja mu nawet nie stanie.
Otwarty związek.
Nie, no przysięgam.
Co, przypierdolisz mi, kurwa?
Nie.
Jeszcze chcesz mnie zacząć bić? To ty mnie okłamujesz, nie masz na mnie czasu, zdradzasz mnie, jeszcze bić mnie chcesz?
Tak, od razu bić.
Przemoc to potężny fundament do spokoju akurat. Najlepszy, jaki może być.
No nie wiem.
Co?
No tak.